Nie każdy rodzaj zmęczenia pochodzi z ciała. Istnieje taki, który rodzi się w ciszy, obok ludzi, którzy mówią, że cię kochają. Są obecności, które nie krzyczą, nie dotykają, nie grożą, ale wysysają. Jakby z każdą minutą przy nich niewidzialna nić wyciągała z ciebie cząstki. Nie tego, co robisz, lecz tego, co czujesz. I nikt tego nie widzi, bo te ataki nie zostawiają siniaków ani hałasu, zostawiają ciężar, gęstość bez imienia, która trwa w tobie długo po tym, jak spotkanie się skończy. Czy zdarzyło ci się czuć dziwnie w miejscu, gdzie pozornie nic się nie wydarzyło? Opuścić rozmowę, która była spokojna i poczuć, że coś w tobie zostało wyrwane, mimo że nie padły żadne ostre słowa. Nie było obrazy ani konfliktu. Są ataki, które dzieją się bez intencji, inne z chirurgiczną precyzją. Ale wszystkie mają wspólną cechę. Działają tylko tam, gdzie mają dostęp. A nikt nie wchodzi tam, gdzie nie ma szczeliny. Dlatego ochrona własnej energii nie jest aktem siły, jest aktem przejrzystości. Bo kiedy skupiasz się na tym, co jest mówione, coś znacznie groźniejszego dzieje się na poziomie tego, co jest odczuwane. I najbardziej perfidne z tych ataków nie pochodzą od obcych. Pochodzą od tych, którzy wiedzą, gdzie przechowujesz swoją wrażliwość. Od tych, którzy nauczyli się uśmiechać oczami, podczas gdy ich obecność cię osusza. Od tych, którzy ukrywają winę pod maską troski, a uczucie zamieniają w pułapkę. Czujesz to, nawet jeśli nie rozumiesz. Twoje ciało sygnalizuje wcześniej niż umysł, ale nie zawsze słuchasz, bo często to właśnie strach przed byciem odebranym jako bezduszny czyni cię przepuszczalnym. Być może to, co najbardziej nas wyczerpuje, to nie inni, ale to, co pozwalamy, by pozostało w nas, mimo że drzwi dawno powinny być zamknięte. Nie trzeba być zranionym, by być atakowanym. Czasem wystarczy być zbyt dostępnym, zbyt obecnym, otwartym tam, gdzie powinny być granice. To właśnie tam rodzi się najbardziej subtelna forma wyczerpania, ta, która osiada bez konfrontacji, która przychodzi w formie komplementów, zbyt wielu komplementów, w formie bliskości, która nie prosi o pozwolenie, a już zajmuje przestrzeń. Są ludzie, którzy cię nie atakują, oni się w tobie zatrzymują, osiedlają się w twoich wątpliwościach, spacerują po twoich niepewnościach, jakbyś był otwartym terenem, a zanim się zorientujesz, już zmieniają twoje wnętrze, tak by wszystko kręciło się wokół nich. A najbardziej milczący z tych ataków to ten, który nie wygląda jak atak. Przychodzi pod postacią troski, empatii, spojrzenia, które nie obserwuje, by zrozumieć, lecz by znaleźć pęknięcia.
Znasz to uczucie, ten niepokój bez imienia, który pojawia się po niektórych spotkaniach. Ta myśl, która nie odchodzi, nie dlatego, że jest głęboka, lecz dlatego, że cię dezorientuje. Wciąga cię w coś, czego nie prosiłeś, by nieść. A kiedy się orientujesz, próbujesz uporządkować emocjonalny chaos kogoś, kto nigdy nie przyznał się do własnych granic. Nikt nie wysysa cię siłą. Drzwi nigdy nie są wyważone. Zostają lekko uchylone, ze strachu, że zostaniesz uznany za egoistę. Ale jest różnica między empatią a samozatraceniem, między współczuciem a skażeniem. To tutaj zaczynamy rozumieć, chronić swoją energię to nie egoizm, to przetrwanie. Bo to, czego nie przefiltrujesz, kształtuje cię. Bo ci, którym pozwalasz wejść bez ograniczeń, przearanżowują wewnętrzną przestrzeń, gdzie twoje własne myśli powinny mieć władzę. A kiedy terytorium duszy zostaje naruszone, nie zostaje tylko zmęczenie, pozostaje zamęt, rodzaj emocjonalnego odurzenia, w którym nie wiesz już, co jest twoje, a co należało do kogoś innego. Niektórzy zostają ciałem, ale ich energia zostaje jeszcze długo. I to właśnie przed nimi musisz nauczyć się chronić. Psychodynamika niewidzialnych ataków. Nie każda inwazja dzieje się na poziomie fizycznym. Istnieją formy zbliżenia, które przenikają skórę, choć nigdy jej nie dotykają. Jesteś obecny, słuchasz, uśmiechasz się, uczestniczysz w rozmowie. Ale coś w tobie zaczyna się wycofywać. Jakby jakaś część ciebie wiedziała wcześniej niż reszta, że ta obecność nie tylko dzieli z tobą przestrzeń, ale coś zabiera. Carl Jung mówił, że to, co wypieramy w sobie, ma tendencję do projektowania się na innych. Ale jest coś, o czym rzadko się wspomina. Te projekcje nie są obojętne. Niosą ze sobą ciężar, napięcie, oczekiwanie. I kiedy stajesz się lustrem, w którym ktoś zrzuca to, czego nie chce widzieć w sobie, zaczynasz odczuwać coś, co wcale nie należy do ciebie. Niewidzialne ataki nie składają się z ostrych słów, składają się z niewyrażonych oczekiwań, z roszczeń, które nigdy nie zostały wypowiedziane, ale ścigają cię w gestach i milczeniu. Z tych spojrzeń, które mówią ratuj mnie, nawet jeśli druga osoba nie ma odwagi o pomoc poprosić, a może nawet nie wie, że prosi. Zaczynasz żyć w funkcji utrzymywania emocjonalnej równowagi kogoś, kto nawet nie przyznał, że ją stracił. I stopniowo tracisz własne centrum. Twoje decyzje przestają być twoje. Twoje granice zacierają się pod pozorem empatii. Ale to nie jest empatia, to erozja. Ludzki umysł posiada niewidzialne mechanizmy wchłaniania, jak gąbka chłonie emocjonalny stan otoczenia. Problem w tym, że nie każde ciało jest czyste. Niektóre niosą ze sobą toksyny, których nie potrafią uznać i liczą na to, że to ty je oczyszczasz.
A jeśli nie jesteś czujny, stajesz się pojemnikiem na ból, który nie jest twój. To zjawisko nie ma naukowej nazwy, ale jest absolutnie realne. Pasożytniczy transfer emocjonalny i nie wymaga złych intencji. Wymaga jedynie jednej osoby, która siebie nie zna, i drugiej, która nie potrafi się chronić. Większość niewidzialnych ataków działa właśnie tak. Ktoś, kto czuje się zbyt słaby, by poradzić sobie z własnym cierpieniem, trafia na kogoś, kto czuje się zbyt odpowiedzialny, by go zostawić. To połączenie idealnie prowadzi do wyczerpania. I co najbardziej ironiczne, wysysający często nie ma pojęcia, co robi. To nie czarny charakter. To ktoś, kto nauczył się jeszcze jako dziecko, że aby być kochanym, trzeba zostać niesionym. I teraz, nieświadomie, domaga się od innych tego, czego nigdy nie dostał od rodziców. Psychodynamika tego jest prosta i tragiczna. Jedno się topi, drugie staje się kołem ratunkowym, ale nikt nie uczy się pływać, a to, co zaczęło się od czułości, kończy się poczuciem winy. Bo im bardziej starasz się podtrzymać drugiego, tym bardziej tracisz siebie. A nikt, kto się opuszcza, nie pozostaje długo w całości. Wyczerpanie energetyczne nie rodzi się z nadmiaru wysiłku. Rodzi się z braku granicy i za każdym razem, gdy rezygnujesz z siebie, by ktoś inny mógł zostać blisko. Coś w tobie uczy się umierać po cichu, co czyni nas wrażliwymi. Wrażliwość nie zawsze rodzi się ze słabości. Czasem wyrasta z nadmiaru źle rozumianej czułości, z impulsu, by być mostem, nawet wtedy, gdy druga osoba pragnie tylko przejść na drugą stronę. Możesz myśleć, że jesteś hojny, że pomagasz, że trzymasz wszystko w ryzach, ale co dzieje się w tobie, kiedy utrzymujesz wszystko na zewnątrz? Większość ludzi nie zauważa momentu, w którym zaczyna żyć bardziej połączona z drugim człowiekiem niż ze sobą samym. Nie dzieje się to poprzez wielkie gesty. Początek jest niemal niewidoczny. Oddajesz trochę swojego czasu, potem trochę spokoju, później swoją tożsamość. Aż w imię harmonii przestajesz rozróżniać, gdzie kończy się tamten, a gdzie zaczynasz ty. To ciche rozciąganie granic spotyka zwłaszcza tych, którzy dorastali wierząc, że miłość trzeba udowadniać poświęceniem. Tych, którzy wcześnie nauczyli się, żeby nie zostać porzuconym, trzeba zasłużyć na obecność. A najskuteczniejszym sposobem na to było stać się użytecznym, dostępnym, niezastąpionym. Ale bezwarunkowa dostępność to pułapka. Kto nigdy nie mówi nie, staje się przewidywalny, a przewidywalność zaprasza do naruszenia. Nie chodzi tu o złą wolę. Chodzi o dynamikę psychiczną. W każdej relacji, nieświadomie, druga osoba posuwa się tak daleko, jak jej na to pozwolisz. A jeśli otwierasz się zbyt szeroko, ktoś prędzej czy później przejdzie przez ciebie, bo tam, gdzie jest przestrzeń, będzie też zajęcie.
To właśnie tu wrażliwość przekształca się w chroniczne wystawienie. Nie tylko odczuwasz emocje drugiego, ty je przejmujesz i kiedy on cierpi, ty krwawisz, ale ten rodzaj więzi nie wyzwala. On więzi, bo twoje życie zaczyna się toczyć według emocjonalnego stanu kogoś innego. Twój spokój staje się zakładnikiem nastroju, nad którym nie masz kontroli, a wszystko to pod płaszczykiem troski. To hojność, która zakaża, empatia, która wytrąca cię z równowagi. A jest jeszcze coś bardziej podstępnego. Lęk przed tym, że zostaniesz odebrany jako chłodny. To właśnie ten lęk zostawia drzwi otwarte dla tych, którzy nie potrafią wejść, nie niszcząc. To ten lęk zamienia osoby świadome w emocjonalne ofiary, bo kto boi się być źle odebrany, zaczyna akceptować relacje, które całkowicie go interpretują, a co gorsza, zniekształcają jego istotę. Wrażliwość nie polega na odczuwaniu. Polega na tym, że nie wiemy, co zrobić z tym, co czujemy. Na wierze, że kochać to dać się pochłonąć, że troska to akceptowanie wszystkiego, że zrozumienie to noszenie drugiego na plecach, nawet jeśli on nie chce iść. I wtedy ciało zaczyna reagować. Pojawia się chroniczne zmęczenie, bezsenność, rozproszony niepokój, nic wystarczająco poważnego, by wszystko zatrzymać, ale wystarczająco uparte, by nigdy nie pozwolić ci poczuć się w pełni. Nazywasz to stresem, ale to żałoba. Niewidzialna żałoba po własnej energii, która odchodzi cicho, niezauważenie. Filozofia psychicznej inwazji. Nie każdy atak jest świadomy, ale każdy, widoczny czy nie, ujawnia coś o stanie wewnętrznym tego, kto go wykonuje i tego, kto go pozwala przyjąć. Psychiczna inwazja to ruch desperacji zamaskowany troską, próba emocjonalnego przetrwania kosztem drugiego człowieka. Arthur Schopenhauer postrzegał życie jako ślepy impuls woli. Według niego nie szukamy prawdy, szukamy ucieczki od bólu. I właśnie dlatego tak wielu ludzi opiera się na innych, bo dźwiganie własnego ciężaru egzystencjalnego staje się nie do zniesienia, gdy brakuje wewnętrznej struktury. W ten sposób, często nieświadomie, tacy ludzie wychodzą poza siebie, szukając kotwicy. Ale to nie są lekkie kotwice, to są haki. I tam, gdzie znajdą otwarcie, tam się osadzają. Nie wysysają złośliwie, robią to, by przetrwać. Blaise Pascal z kolei mówił, że wszystkie nieszczęścia człowieka wynikają z jednej rzeczy, z niemożności pozostania w ciszy z samym sobą. To zdanie wydaje się proste, ale niesie w sobie głęboką ranę. Bo cisza z własnym ja wymaga odwagi, a większość ludzi woli hałas innych niż konfrontację z własną pustką.
W takim właśnie krajobrazie ty stajesz się celem, bo niechcący stajesz się rozproszeniem, miejscem, do którego ból drugiego człowieka może uciec, psychicznym zbiornikiem, przestrzenią, w której cudze duchy znajdują schronienie, nie po to, by się uzdrowić, lecz by oddychać, zatapiając ciebie. Filozofia nie usprawiedliwia nikogo. Ona tylko pokazuje, że niewidzialne zachowania mają korzenie głęboko zakorzenione w historii ludzkiej natury. Pragnienie ucieczki przed własnym bólem jest tak stare jak świadomość, a kiedy ta ucieczka trafia na kogoś gotowego przyjąć wszystko bez filtra, zaczyna się nierównowaga. Im bardziej ktoś odmawia noszenia własnego chaosu, tym bardziej będzie próbował złożyć go na barkach kogoś obok. Nie ze złośliwości, ale dlatego, że łatwiej jest przenieść ból niż go przekształcić. I tu pojawia się delikatny punkt. Są ludzie, którzy robią to z czułością, z łagodnymi gestami, ze spojrzeniami pełnymi pęknięć, które w tobie budzą instynkt opieki. Ale pragnienie opieki, jeśli nie towarzyszy mu rozeznanie, staje się cichym paktem z autodestrukcją. Filozofia psychicznej inwazji pokazuje, że problemem nigdy nie jest tylko druga osoba. Problemem jest między, to przestrzeń, którą oferujesz, to sposób, w jaki traktujesz własną potrzebę bycia potrzebnym. Bo kto cały czas musi być potrzebny, staje się dostępny dla wszystkiego, także dla tego, co niszczy. I to prowadzi nas do brutalnej myśli. Czasem największy energetyczny wampir w twoim życiu to ktoś, kogo kochasz. Ale miłość bez rozeznania to tylko ołtarz, na którym poświęcasz się kawałek po kawałku, a nikt, kto spala się powoli, nie zostaje w środku nietknięty. Schopenhauer widział człowieka jako istotę oddaną iluzji kontroli. Pascal jako kogoś nawiedzanego przez własną świadomość. Obaj wiedzieli, prawdziwym zagrożeniem nie jest drugi człowiek, lecz to, ile z niego jesteś gotów nieść, byle nie spojrzeć w to, czego w sobie ci brakuje. Koszt niechronienia własnej energii. Są bóle, które nie krzyczą, a jednak rzeźbią twoje ciało od środka. Jak woda, która z czasem kształtuje kamień, powoli, uparcie i w ciszy. Na początku czujesz tylko ciężar. Potem przychodzi zmęczenie. Nic poważnego, tylko wyczerpanie, które wydaje się częścią dorosłego życia. Ale z czasem to przybiera formę. Przerywany sen, ciągła drażliwość, smutek bez powodu, uczucie, że jesteś wiecznie spóźniony wobec samego siebie. Tego nie znajdziesz w podręcznikach, bo to nie tylko lęk i nie tylko wypalenie, to erozja, wyczerpanie, które rodzi się z nieustannego przebywania w sytuacjach i z ludźmi, którzy biorą więcej niż dają, którzy karmią się twoją energią, nie zauważając, co niszczą w zamian. Większość nazywa to rutyną, ale to nie rutyna jest problemem. Problemem jest to, co w niej tolerujesz, to, co normalizujesz w imię świętego spokoju.
Myślisz, że jesteś wyrozumiały, że przechodzisz przez trudny okres, ale to, co naprawdę robisz, to zapominasz o sobie. Zapominanie stopniowe, które zostawia kawałki ciebie w różnych miejscach. W rozmowach, które cię opróżniają, w spotkaniach, które cię zużywają, w kompromisach, które wymazują twoją prawdę. Taki jest koszt niechronienia własnej energii. Zaczynasz się nie poznawać. Patrzysz w lustro i widzisz zniekształcone odbicie, zmęczone spojrzenie, które nie pochodzi z braku snu, lecz z braku siebie. I tu pojawia się najokrutniejszy moment. Ten, kto cię wyczerpuje, często nazywa cię egoistą, gdy próbujesz się ochronić. Bo ktoś, kto przyzwyczaił się do karmienia twoim światłem, oskarży cię o chłód, kiedy postawisz granice. Ale ochrona to nie atak, to podtrzymywanie własnego kształtu. To powiedzenie tu kończy się to, co mogę dać. Nie z braku miłości, ale z szacunku do tego, co jeszcze ci pozostało. Koszt ignorowania tego jest wysoki i nie płacisz go pieniędzmi, płacisz duszą, czasem zmarnowanym na więzi, które rosną jak chwasty, cicho, elastycznie i całkowicie dusząco. Życie zostawia znaki, bóle bez przyczyny, zmęczenie, które nie znika. Ucisk w klatce piersiowej, który nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza, jakby ciało próbowało cię obudzić z wewnętrznego porzucenia, które trwa już zbyt długo. Ale ty nadal trwasz, bo powiedzenie nie wciąż brzmi jak agresja. Bo postawienie siebie na pierwszym miejscu nadal niesie ze sobą ciężar winy, aż przychodzi dzień, kiedy już nie możesz. I wtedy w najboleśniejszy sposób rozumiesz, że to, czego nie chronisz, świat zabiera. Bez pytania, bez zwrotu i kiedy nie zostaje już nic, nikt się nie pojawia, by cię odbudować, bo wszyscy byli zajęci, korzystając z tego, czego nie potrafiłeś ocalić. Niewidzialna granica, technika niezłomnych. Najbardziej niezłomni nie są najsilniejsi. To ci, którzy wiedzą, gdzie kończy się to, co należy do nich i gdzie zaczyna się to, czego nie powinni nieść. Ochrona energetyczna nie polega na odsuwaniu ludzi. Chodzi o pozostanie w całości, nawet w ich obecności. Nie chodzi o budowanie murów. Chodzi o wzmocnienie centrum, bo ten, kto stoi mocno w swoim własnym rdzeniu, nie musi reagować. Sama obecność staje się granicą. Takie osoby wydają się chłodne, ale nie są. Po prostu nauczyły się nie mylić empatii z wyciekiem. One słuchają, ale nie chłoną. Przyjmują, ale nie noszą.
Są czułe, ale nieprzeniknione. Nie z twardości, ale dlatego, że wiedzą, że zbyt duże ustępstwo jest zdradą wobec samego siebie. Carl Jung mówił, że wszystko, czego nie stawiamy czoła w sobie, staje się naszym przeznaczeniem. A ci, którzy rozdają się bez struktury, w końcu się załamują, nie z pecha, ale z braku uznania dla własnej wartości. Techniki niezłomnych nie naucza się w formułach. To postawa. Cisza pełna obecności. Jasność, która wyprzedza słowa. Kto ją dostrzega, ten ją czuje. Jak ktoś, kto zbliża się do płomienia i bez dotyku rozumie, gdzie kończy się bezpieczeństwo, a zaczyna ogień. Te osoby nie narzucają dystansu. Sprawiają, że staje się zbędny, bo w ich wibracji nie ma szczelin, a brak szczelin to efekt struktury. Struktura nie jest widoczna. Jest w sposobie, w jaki oddychają w obliczu konfrontacji, w tym, czego nie tłumaczą, w tym, co puszczają mimo uszu, w tym, czego nie muszą udowadniać. Jest moc, ale nie epatuje, jest stanowczość, ale nie rani. Taka obecność rozbraja albo drażni, bo odbija to, czego brakuje innym: centrum, autonomię, spokój, który nie potrzebuje potwierdzenia. I to właśnie jest istota prawdziwej ochrony. Ona nie potrzebuje fizycznego oddalenia. Wystarczy, że całkowicie wypełniasz swoją przestrzeń, bo to, co jest pełne, nie pozwala się naruszyć. Niezłomni to nie ci, którzy się zamykają, to ci, którzy emanują obecnością tak wyraźną, że inni instynktownie wycofują swój nadmiar. Ale ten stan nie rodzi się z gniewu, ani ze strachu. On powstaje z żałoby po wszystkich razach, kiedy zgubiłeś się, próbując zadowolić innych. Po wszystkich chwilach, gdy tłumiłeś swój dyskomfort, by zachować pokój. Po każdym razie, gdy się porzuciłeś, myśląc, że to właśnie jest miłość. I przychodzi dzień, bez wielkich rytuałów, bez dramatycznych zerwań, po prostu przestajesz pozwalać. Zaczynasz rzadziej mówić tak, mniej się tłumaczyć, mniej się uśmiechać, gdy nie masz ochoty. I zauważasz z dziwną mieszanką bólu i ulgi, że świat się przez to nie zawalił. Tylko ty zawsze się waliłeś. I to właśnie wtedy rodzi się niewidzialna granica. Nie jako gest, ale jako częstotliwość. Podpis energetyczny, który mówi bez jednego słowa: tu wewnątrz wchodzi tylko ten, kto wie, jak zostać. Zakończenie refleksyjne. Ochrona własnej energii nigdy nie dotyczyła innych. Zawsze chodziło o ciebie. O to, ile ze swojego życia jesteś gotów oddać, by podtrzymywać milczenia, które nie są twoje. Winy, które nie narodziły się w tobie i bóle, które nigdy nie prosiły o pozwolenie, by zamieszkać w twoim ciele. Z czasem to, co cię osłabia, to nie to, co ci robią, ale to, na co pozwalasz. To, co połykasz w milczeniu, to, co uznajesz za normalne, choć powinno było być granicą.
Niektórzy mówią, że chronić siebie to znaczy izolować się, ale to nie izolacja buduje spokój, to selekcja, to świadoma obecność. To uznanie, że nie każda obecność zasługuje na dostęp do tego, co zbudowałeś z takim wysiłkiem. Nie musisz tłumaczyć swojej ochrony, ani jej bronić. Ten, kto domaga się wyjaśnień dla twojej granicy, już zrozumiał, że ją przekroczył. Być może zajmie ci to trochę czasu, ale pewnego dnia między zmęczeniem a ciszą, między rozdrażnieniem bez powodu a zmęczeniem bez nazwy, staniesz przed wyborem. Nie wielką decyzją, ale małym gestem. Nie wypowiedzianym bez gniewu, odejściem bez wyjaśnień, odmową bez poczucia winy. I w tym geście coś się rozświetla, czujesz to. Energia wraca, ciało oddycha, a świat, co dziwne, nie rozpada się. To nie magia, to spójność. I ona nie krzyczy, ona tylko rozświetla to, co sam pozwoliłeś zaciemnić. Może sekret nigdy nie polegał na tym, by oddalać się od ludzi, ale by częściej wracać do siebie. Bo tylko ten, kto naprawdę jest w sobie obecny, wie, kto zasługuje, by zostać. A jeśli dotarłeś aż tutaj, może jesteś gotów zacząć zamykać drzwi, które nigdy nie powinny były zostać otwarte. Jeśli coś w tym filmie dotknęło czegoś w tobie, może czegoś, czego jeszcze nie potrafiłeś nazwać, wiedz, że to nie koniec. Są tu inne głosy, inne idee, które czekają, by znaleźć w tobie przestrzeń.